Courtoisa bliżej słupka jednak. No ale wiemy, jak nieprzyjemne są uderzenia, jak dziwne rotacje nadaje Cristiano Ronaldo przy swoich strzałach, jak mocno bije piłkę. Pjanic. Zobaczymy, czy tutaj będzie dłuższy zryw.
Ja pierdolę. Ja chyba, że już trzeba kończyć.
Cristiano Ronaldo, jeszcze raz faul, jeszcze raz blisko pola karnego, choć tym razem zdecydowanie bardziej do boku,
Tak. No, ile można grać, kurwa.
O, swoi.
do lewej strony, a więc troszkę trudniejsza pozycja dla Cristiano.
Jest u nas jeden.
Nadciąga nieprzyjaciel. Musimy go zniszczyć lub zająć jego bazę.
Pierwsza minuta, ten czas działa na korzyść oczywiście Lyonu, a te rzuty wolne też wybijają.
Jedziemy.
Widział już tutaj piłkarz Lyonu Cristiano Rabiota, że niebezpiecznie do mojej strefy, tak aby uderzyć prawą nogą, stąd też tak przerwał akcję.
No, jestem ciekaw jaki teraz. Jak zrobiłem obrażenie za 400, prawie 500. Zobaczymy. Plus 8 teraz mam do działa.
Pjanic i Bernardeschi. Tym razem Cristiano Ronaldo na 16 metrze puścił ten rzut wolny, no a więc szansa dla Bośniaka. Pjanic, Pjanic nieprzyjemnie, ale jednak
Co za beznadziejna mapa.
Fajera i to jest rzut karny. To jest rzut karny dla Juventusu za zagranie ręką. Tak zdecydował arbiter Zwayer, choć twierdzą piłkarze Francji, że miał przy sobie rękę Memphis Depay.
Rzut karny?
Wykryli nas!
I tak też teraz Holender pokazuje, zobaczmy. Miał przy sobie rzeczywiście przy tułowiu przyklejoną rękę w zasadzie od początku, kiedy Pjanic jeszcze podbiegał do piłki, jeszcze mierzył się do tego rzutu wolnego.
Kurwa mać.
Jednak Zwayer uznał, że to jest zagranie na rzut karny. Ponownie sędziowie Ronaldo sytuacji, aby zadecydować, czy
Odbiłem się. <laughs> Nie, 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 nie. Nie.
Nie.
to jest interwencja na
No nie jesteś w stanie, kurwa, pograć.
Maska odmieniła losy dwumeczu. Czy jedenastka otworzy na troszkę to spotkanie, czy da szansę, da nadzieję Juventusowi, tak aby jeszcze wrócili do gry.
Nie jesteś w stanie pograć. Od strony bazy jadą. Od dołu.
Ale
Zaczynali to spotkanie z koniecznością zdobycia przynajmniej jednego gola. Teraz muszą takie trafienie zanotować trzy, ale Cristiano Ronaldo może to zmienić.
Odbiłem się! Po raz drugi.
za 501 w dziesiątkę.
Gol!
Gol.
No nie, no tu są następne czołgi, 3.
Ale
Już są 4. Nie trafiłem znowu teraz.
Odniósł się Paulo Dybala, odżyła nadzieja, pewnie zmylił Lopeza, ten powędrował z prawej strony, Cristiano Ronaldo w lewą i vamos Jus, Dybali zagrzewające rozgrzewę, aby jeszcze może w końcówce tej pierwszej połowy coś tutaj
Aha. Zaraz mnie objadą, bo ich tu jest od chuja. Nie mogę się cofnąć, bo mnie zaczną bić, kurwa.
Chyba gospodarze. Pjanic jest zbyt ryzykownie, przerwana akcja przez Caceresa i
Odbiłem się. Dziękuję ci, gro. Fajnie. Odbiłem się, kurwa, niszczyciel, kurwa, średniego czołgu, kurwa.
No kurwa, strzeliłem. Nie, ja już kończę po tej grze. Bo po prostu strzelam w skałkę przede mną.
Jak to kurwa? Te mogłem obrażenia za... Nie pierdolę tą grę. To już dla mnie jest bezsens.
Nie ten średniak, kurwa.
Pjanicia, bo to on czerwonymi dzimerkami nie pozostaje dłużny
Mam go na celowniku.
Do Bentancura. Chce wyjaśnić sytuację, ale ma rację chyba Cristiano Ronaldo, słuchając Urugwajczyka. Nie w tym momencie, nie teraz, kiedy kończy się pierwsza połowa, kiedy złapaliśmy wiatrem w żagle, kiedy jest dobrze, kiedy mamy szansę powalczyć w drugiej połowie.
No co? Zobacz, zobacz, co się dzieje, kurwa. No, nie przyjadą, nie cofną się.
Odbiłem się, kurwa, z boku czołgu, no chuj jeszcze. Kurwa. No dobicie czołg, ja się odbiłem, no ci się. No właśnie tego, co go żeś zabił. I on nie mnie przebijał.
Kurwa, wjeżdżam.
Kurwa, jak mi zajebał walor.
Jeszcze tam jeden jest u ciebie.
No. Dobrze by było, żeby ktoś przyjechał. Szajek w razie czego on będzie jechał na mnie. Aha.
Kurwa, maszyna się tutaj kurwa stoi i się kampi za mną, no. Nic nie robi.
Ja wyjeżdżam mu na dupę.
Dobra, tam już jedzie, tam jedzie do was jeden.
No już pół życia straciłem, więc... Jeszcze jeden jedzie.
Wiem, widzę. Jadę.
No kurwa.
Dawaj, jest niszczyciel. Nie kurwa, tylko jedź.
Widzę, widzę. 400 mu zostało.
60. Po moim strzale.
Nie przeleciał przez czołg mój pocisk!
A mnie jeszcze zdążył mnie strzelić, widziałeś?
To jest kurwa niemożliwe, nie.
Już nie bluzgajcie, bo ja sobie nagram tą grę.
Nie, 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 spokojnie.
Nie, ja nie bluzgam przecież.
No, czekaj, spróbuj zostawić mi go jeden strzał. Kurwa. Aha, mieliście nie bluzgać. <laughs>
No ja sam to zrobił. Dobre, dobre, w porządku.
Nie, bo ja mam... No, chyba dobrą grę se zagrałem dzisiaj w końcu.
Nie ma problemu. Nie ma problemu.
Nie ma problemu, nie ma problemu, no problem. O nie.
Nie wtrafiłem. Nie wtrafiłem. To jest...
Nie. Nie. Przegapiłem moment, kiedy on wyjeżdżał. On myślałem, że będzie jechał całkiem do góry, uciekał w stronę naszej bazy, nie? A on, kurde, wyjechał w stronę niszczyciela. Tak bym zrobił. Może szósty frag.
Ronaldo do Bonucciego. Troszkę miejsca środkowy obrońca Juventusu wprowadził futbolówkę na połowę przeciwnika. Aleksandro przyblokowane to dośrodkowanie w tym dorzutce z autu.